Szybko sprawdź kalendarz szczepień i uderzaj do przychodni. By zaszczepić swoje dziecko masz do dwudziestu tygodni. By zaszczepić swoje dziecko masz do dwudziestu tygodni. Znów znienacka atakuje to właśnie gang pneumokoka, objawami zapalenie płuc i gorączka wysoka. Zapytaj swego pediatrę, on z uśmiechem ci pomoże, jak nie lękać się bakterii i przy szczepionki wyborze. Jak nie lękać się bakterii i przy szczepionki wyborze. Znów znienacka atakują to właśnie meningokoki, objawami zapalenie ucha i nosowej zatoki. Jedno króciutkie ukłucie i już cały problem z głowy. Dzięki takiemu szczepieniu dzieciak zawsze będzie zdrowy. Dzięki takiemu szczepieniu dzieciak zawsze będzie zdrowy.